Jest wyspa, wyspa za morzem 9 miesięcy, gdzie dzieci rosną, rosną, rosną na drzewach. A słońce rozdaje im złote szczuchańce. I mogą, i mogą, i mogą jak jabłka to czekać. A kiedy wichura naciągnie od morza i gałąź o gałąź, o gałąź, o gałąź zasuka, zaczyna się wielkie jesienne spadanie. Za brązem brzdąca, brzdącem brzdąc leci jak kruka. Bęc, bęc, już jeden leci, pac, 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 już drugi spadł. Bęc, bęc, sypią się dzieci, pac, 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 pusty różowy grad. Kto na ławce wyciął serce i podpisał w głupiej ręce? Kto? No powiedz kto? Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz mnie? Kto dla ciebie nosił brodę, spodnie w kwiatki włożył monet? Kto? No powiedz kto? Też latem na wzgórze pójdź, w kotlinę spójrz, tam doda światła dąbrowy migocą jak tysiące gwiazd na niebie twym. Tam doda światła dąbrowy migocą, na wzgórze pójdź, w kotlinę spójrz, tam doda światła dąbrowy migocą jak tysiące gwiazd na niebie twym. Jest w Jasionówce miejsce magiczne, gdzie często chadzam utartym szlakiem. To tam, gdzie wszystko zdarzyć się może na małym wzgórzu ze starym wiatrakiem. Tylko ludzie, tylko ludzie, to nie drzewa są w Dąbrowie najpiękniejsze. Tylko ludzie, tylko ludzie. Moje miasto. Z daleka widać smukłe wieże.
Wie. I stary wiatrak skrzydłem kręcić chce, kopuły brązem ściany bielą, cerkwi świecą. Wolna drogo, prowadź mnie do Dąbrowy. Duchcie leśny, prowadź mnie do Dąbrowy.
Podziwiam Państwa wytrwałość, kunszt muzyczny, ogólny wyraz artystyczny i piękno wasze, szanowne panie. O maestro trudno powiedzieć, bo on z reguły jest tyłem do widowni, natomiast panie rekompensują to w dużej mierze. Ze swej strony chciałbym powiedzieć, że będziemy się starali wspierać was w każdym momencie waszej działalności. A szanowni państwo, nawiązując do słów jednej z piosenek, to wy jesteście tymi, którzy świat gminy, miasta, powiatu i całej też Polski malujecie na kolorowo. Za to wam serdecznie dziękujemy.
Dał pierwszy wspaniały koncert na Dożynkach w Jacznie i tam zapłonął parkiet, o którym będzie za chwilę piosenka, ale przede wszystkim była wiekopomne Batumi, o którym zawsze wspominam i pamiętam. Na szerokie wody zespół wypłynął w roku następnym, prezentując swoje talenty na sesji Białostockiego Obszaru Metropolitarnego, gdzie wójtowie, burmistrzowie, prezydent Białegostoku mieli możliwość Państwa podziwiania.
Spotkaliśmy się dzisiaj po 10 latach od utworzenia zespołu Ad Rem. Te 10 lat, no, pani jedna z wokalistek dzisiaj mówi, że trzeba śpiewać, bo będą nagrody i prezenty. Ale nie 10, ale 10 lat aż dopiero trzeba, żeby uzyskać te prezenty. Nie, myślę, że będziemy teraz świętować co roku. Tak wspaniały jubileusz, tak piękny repertuar dzisiaj wybrany i kolorowy świat, i czas, który goni i już tak szybko zleciał. Nie widać tego po paniach dzisiaj, że ten czas chyba zatrzymał się wtedy, jak się rozpoczęła działalność zespołu, prawda? To prawda. I tak jak piosenkę, którą śpiewaliście o migocących lampach, światłach w Dąbrowie, i to są takie gwiazdy. Ja myślę, że wy jesteście właśnie takimi gwiazdami.
Tak wspaniały zespół, który występuje, który jest tą wizytówką miasta i gminy Dąbrowa, ale nie tylko, i powiatu, i województwa. Chciałbym z tego miejsca bardzo pogratulować każdej pani i panom, i dla pana dyrygenta w szczególności, Że ta 10 lat zdawało się na pewno, że zaczęliśmy tak może na chwilę, a jednak te 10 lat tej wspaniałej twórczości, przekazywania dla każdego z nas na uroczystościach takiej wesołej, bardzo wesołej i miłej nutki.